Szanowni Państwo, jak zapewne wiecie, koronawirus robi spustoszenie w Chinach, przenosi się do Europy. Kiedyś wspomniałem z jednym z swoich filmików, że Polacy winni się jednoczyć i winni czerpać wiedzę samych z siebie. Po prostu robić to, co wiedzą i ratować się wzajemnie. Tak czekamy na szczepionkę. Jeżeli koronawirus, koronawirus przyjdzie, szanowni Państwo, do Polski, może być za późno. Polacy będą masowo wymierać i ginąć. Szanowni Państwo, jak zapewne widzicie, dzisiaj dostałem od mojego przyjaciela Michała Janczewskiego, który mieszka praktycznie w Bałtyku, bo tam ma dwa kroki do plaży. Jest producentem soków z aronii, zobaczcie, sok z aronii sto procent, jest to ekologiczne uprawy, ma, jest telefon nawet podany do niego, zobaczcie, ma gospodarstwo rolne, no ale jest, jak to niektórzy mówią, pozytywnie zakręcony na punkcie też leczenia, gdyż jego prababka prawdopodobnie była znachorką albo jakąś lekarką. A ponieważ mieszka nad morzem, szanowni Państwo, więc co? Czerpie wiedzę z morza, czyli z bursztynu. I co on robi takiego? No łazi po tej swojej plaży, zbiera sobie ten bursztyn, jak widzicie, i robi nalewki bursztynowe. Ale zastanawiające dla mnie jest co? Co ta nalewka bursztynowa, szanowni Państwo, leczy? Wielu powie, ech, jakieś tam prawdopodobnie zabobony. Otóż powiem, nigdy nie śmiejmy się z tego, czego nie znamy. Te zabobony mogą wielu osobom pomóc. To jest raz. Jak nie będzie lekarzy, jak nie będzie lekarstw, jak nie będzie przychodni, jak nie będzie szpitali, to taka nalewka może Wam też częściowo uratować życie. Szanowni Państwo, co ta nalewka na tym bursztynie leczy? Odczytam Wam, gdyż mam tutaj wykaz. Ja nie znam się za bardzo na bursztynie, bo to akurat nie mój rejon. Raczej rejon tych, którzy mieszkają nad Bałtykiem. Moim rejonem są Góry Świętokrzyskie i te tereny. Ale odczytam Wam, co leczy nalewka bursztynowa. Ja słyszałem o nalewce bursztynowej jako o paraleku, o leku, może nie leku, może substytucie leczniczym, albo można to nazwać inaczej, to jak mój przyjaciel to nazwał, że to jest, zaraz Wam powiem, jak to się fachowo nazywa, wyrób paramedyczny. Jak powiem lek, to już jest prokurator, ale wyrób paramedyczny nie podlega. Ale odczytam Wam, co ta nalewka leczy i żebyście wiedzieli. Nalewka z bursztynu to produkt o dużych właściwościach leczniczych. Jest stosowany zarówno przy przeziębieniach czy stanach zapalnych górnych dróg oddechowych, oddechowych, ale również w łagodzeniu bólów reumatycznych, zapaleniu nerwu kulszowego, wrzodów żołądka i schorzeń tarczycy. Nalewka z bursztynu służy także do pielęgnacji włosów.
Nalewka z bursztynu na włosy. Od razu podajemy, jak to się należy stosować. Wyciąg z bursztynu jest często wykorzystywany w przemyśle kosmetycznym. Można go znaleźć między innymi w składzie szamponów czy odżywek na włosy. Wskazuje właściwości wzmacniające i wygładzające, przepraszam, wygładzające. Hamuje przetłuszczanie się i działa jak naturalny filtr przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym. Takie walory ma również nalewka z bursztynu stosowana na włosy. Po rozcieńczeniu z wodą można ją wcierać w skórę głowy, co stymuluje porost włosów. O właśnie, dla mnie łysego będę prawdopodobnie to stosował. Porost włosów, poprawia metabolizm i dotlenienie ich cebulek, a także łagodzi podrażnienia. Zabieg, zabieg zapobiega rozdwajaniu włosów i chroni je przed szkodliwym wpływem środowiska. Ja wiem, co to jest rozdwajanie. Końcówki włosów się rozdwajają i po prostu się wykruszają. Ale idziemy dalej. Zastosowanie nalewki z bursztynu jest bardzo szerokie. Produkt zawdzięcza właściwości lecznicze cennym składnikom pradawnej żywicy, bogatej między innymi w kwas bursztynowy, który jest silnym anty, antyoksydantem hamującym procesy starzenia organizmu. O, to coś dla mnie. Wykazującym też działanie antybakteryjne i antyseptyczne oraz antywirusowe. Nalewka z bursztynu sprawdza się jako panaceum na wiele problem, problemów zdrowotnych. Gdy gnębi cię gorączka, sięgnij po nalewkę. Zaleca się nacieranie stóp, pleców, klatki piersiowej nawet dwa razy dziennie. W przypadku dzieci należy posmarować najpierw skórę kremem. Jak mamy męczącą grypę, gdy nie można pozwolić sobie na dwutygodniowe leżenie w łóżku i oczekiwanie na ustąpienie dolegliwości grypowych, nalewka bursztynowa przyjdzie ci z pomocą. Profilaktycznie pij codziennie herbatkę, herbatkę z dodatkiem trzech kropli nalewki bursztynowej, zwłaszcza w sezonie grypowym. Jak mamy nękający katar i zatoki, utrudnia codzienne funkcjonowanie. Gdy poczujesz, że katar nie da ci za wygraną, nacieraj okolice nosa i nazdrza dwa razy dziennie, jednocześnie głęboko wdychając powietrze. Jeśli chorujesz na zapalenie zatok, przed kuracją zastosuj inhalację. Czyli jak ktoś ma zatoki, ktoś mnie pytał o jak leczyć zatoki. Mówiłem o murówkach, o kwasie murówkowym, jak kiedyś robiono, a teraz mój kolega mówi, że można stosować też bursztynową inhalację. No jest to bardzo prosty sposób. Idziemy dalej. Nalewka na nerwobóle.
Namocz tampon waty w nalewce bursztynowej i nacieraj nim cztery pięć razy kręgosłup. Energicznie przesuwaj tampon od potylicy do kości ogonowej wzdłuż całego kręgosłupa. Następnie natrzyj skronie, czoło, okolice za uszami i przeguby rąk. Dopiero po tym zabiegu nacieraj bolące miejsca. Bardzo to jest mądre. Ja też zalecam czasami nacieranie czosnkiem pod nosem, za uszami i puls i ten, i przy ścięgnie Achillesa, jeżeli mamy duży katar. Idziemy dalej. Jak mamy szwankującą tarczycę, tak mój przyjaciel Maciej to opisuje. Nacieraj nalewką dwa razy dziennie szyję i mostek, czyli szyję i mostek, mostek, tak, tu jest mostek. Mostek. Dodatkowo nasączony nalewką tampon waty trzymaj pod nosem i wdychaj intensywnie powietrze nosem, a wydychaj ustami. O, teraz rozumiem. Ulga przy arytmii i bólach serca. Nacieraj bolące miejsca nalewką z bursztynu, klatką piersiową, okolicę mostka, skórę pod pachami oraz kręgosłup. Pij również codziennie herbatę z trzema kroplami nalewki. Nalewka obniżająca ciśnienie. Osoby z nadciśnieniem, ryzykiem zawału serca i zakrzepicy bezwzględnie powinni posiadać w domu bursztynową nalewkę. Wypijaj codziennie rano przed posiłkiem jedna druga szklanki wody z dodatkiem od trzech do dziesięciu kropli nalewki bursztynowej. Rozpocznij kurację od trzech kropli i w kolejnych dniach zwiększaj ilość do dziesięciu kropli, a następnie każdego dnia zmniejszaj o jedną aż do trzech kropli. Cykl powtórz sześciokrotnie. Każdorazowo zrób dziesięciodniową przerwę. Jak mamy przemęczenie, bóle głowy, to już przeszłość. Każdego dnia po wieczornej kąpieli nacieraj skronie, okolice nosa i uszu, przeguby rąk. Jeśli gnębią cię bóle mięśni, nacieraj zbolałe powierzchnie nawet trzy razy dziennie. Powyższy opis dotyczy produktów medycznych. Opakowanie. Butelka zawiera sto mililitrów. Jest to wyrób paramedyczny. Szanowni Państwo, Polacy robią to, co do nich należy. Robią sami nalewki, jak to za moich czasów było. Znachorzy niech są znachorami, ale jeżeli ta nalewka pomaga, to dlaczego jej nie stosować? Przecież ona nie musi być produkowana w Chinach, w Brukseli. Przecież może być produkowana na Pomorzu, gdzie bursztynu mamy aż za dużo. Ale ktoś musi się zająć tym, aby tą nalewkę wyprodukować. Szanowni Państwo, ja troszeczkę korzonki mnie trzepią, posmarowałem się tym, poczułem już rzeczywiście ulgę, bo już mogę ruszać biodrami z tego względu, że byłem troszeczkę rano może przewiany albo coś w tym stylu i dolegliwości korzonkowe się zaczynają. No wiecie, u starszego pana siedemdziesięcioletniego jest wszystko możliwe. Ale jak to mówią kiedyś, mówiono kiedyś, jeżeli po czterdziestym roku życia nic cię nie boli, to znaczy, że nie żyjesz. Dlatego ja <laughs> mówię tak, jeżeli jest produkt jakiś, który pomaga, to należy go po prostu stosować. Ale wtedy Zaznaczam, jak nie będzie lekarzy, leków, szpitali i przychodni, to wtedy tacy ludzie, którzy to produkują, będą na wagę złota. I nie należy się dąsać, że robi to chłop, że robi to nie firma farmaceutyczna, a robi to zwykły człowiek, któremu dobro leży na sercu, jeżeli chodzi o zdrowie Polaków. Dziękuję bardzo.